Anka gotuje. Gotuj i ty.
Cześć! Dzisiaj proponuję Wam wspólną zabawę. Z kolorowego marcepanu zrobimy figurkę bałwanka, która pięknie ozdobi świąteczne desery. Jak widzicie, mam tu trzy kawałki masy marcepanowej. Zielony i czerwony zabarwiłam po prostu barwnikami spożywczymi. Przyda się też czekoladowa posypka. Z jasnego kawałka formuję dwie kulki, jedną trochę większą od drugiej i stawiam je jedna na drugiej. Teraz z zielonego marcepanu robię kapelusik. Do kapelusika doklejam czerwony paseczek z czerwonego marcepanu. Kapelusz przyklejam w odpowiednim miejscu. No i teraz z czerwonego marcepanu robię szalik i nosek bałwanka. Natomiast z posypki czekoladowej robię oczy, uśmiech i guziki. I nasz marcepanowy bałwanek jest już gotowy. Jak widzicie, bardzo prosto taką figurkę wykonać. A do lepienia figurek najlepiej zaprosić dzieci. Mają do tego naprawdę wielki talent. Ja zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno.